Dzień dobry wieczór, Polsko! Jakiś czas temu kupiłem mojemu synkowi konsolę Nintendo Switch i teraz chciałbym przedstawić Wam 5 powodów, dla których gdybym mógł cofnąć czas, zrobiłbym to ponownie. A więc lecimy. Po pierwsze, często gdzieś wyjeżdżamy, a moje dziecko źle znosi podróże. Dlatego chciałbym, aby podczas tej podróży czymś się zajął. Więc z pomocą przychodzi właśnie Nintendo Switch, ponieważ jednocześnie możemy grać na niej na naszym telewizorze, ale równie dobrze możemy wziąć ją ze sobą w podróż, bo zmienia się ona w taką właśnie wersję mobilną. To jest właśnie na Switch wersja podróżna. <laughs> W bardzo prosty sposób możemy ją przerobić na konsolę stacjonarną. Wyciągamy nasze Joy-Cony, bo tak się one właśnie zwą. I przekładamy je do takiego gadżetu. Taram! W ten sposób otrzymujemy pada i możemy cieszyć się grą na dużym ekranie, wkładając naszą konsolę do specjalnej stacji dokującej, która znajduje się pod moim telewizorem. Jest jeszcze trzeci wariant, to znaczy tutaj jest ukryta taka specjalna nóżka, którą wysuwamy i możemy sobie ustawić konsolę na biurku, na stole, ławie i równie dobrze grać w ten sposób. Więc to jest bardzo fajne, innowatorskie. Żadna inna konsola, ani PlayStation 4, ani Xbox tego nie potrafią. Po drugie, ekskluzywne gry. Na Nintendo jest mnóstwo świetnych tytułów, których nie ma na pozostałe platformy. Takie gry jak Mario Odyssey czy Zelda to tytuły, w które możecie zagrać tylko i wyłącznie na Switchu. Gorąco zachęcam, ponieważ każda z gier na tą konsolę jest dopracowana w 100%. Naprawdę, nie ma słabych gier. Po trzecie, i to jest mój konik, muzyka. We wszystkich konsolach Nintendo jest na najwyższym poziomie, jest po prostu magiczna. Tutaj Switch nawiązuje do złotej ery 8-bitowej i nie wstydzi się tego, że właśnie z tych czasów wywodzą się gry i często właśnie w sposób muzyczny powraca do tamtych czasów, co według mnie zasługuje na duży plus. Muzyka jest przegenialna i wcale nie dziwię się, że w Japonii tak popularne są specjalne koncerty, festiwale, w których to orkiestry wygrywają melodie z naszych ulubionych tytułów. Ostatnio z Tymusiem odkryłem również... Tymuś, co to było?
Radio Nintendo.
Właśnie, radio. Nintendo ma własne radio, w którym również grane są melodie z gier. Po czwarte, często zdarzało mi się przy moich konsolach Sony to, że rysowałem płyty. I w pewnym momencie gry były już niegrywalne, nie dało się ich załadować, odtworzyć. Tutaj mamy powrót do klasyki.
Czyli kartridże, zobaczcie. <laughs> Za moich czasów były trochę większe. Tego kartridża tak naprawdę nie da się popsuć, nie da się zarysać, tak więc przetrwa próbę czasu. Oczywiście jest też opcja kupienia cyfrowej wersji gier w sklepie Nintendo poprzez specjalną aplikację dostępną na konsoli, ale ja od zawsze byłem zwolennikiem fizyków, lubiłem coś kolekcjonować i dla mnie to jest coś naprawdę świetnego. No i piąty, ostatni powód, wirtualna rzeczywistość. Wiemy, jak drogie są gogle VR na inne konsole. Tutaj przygodę z wirtualną rzeczywistością możemy rozpocząć za około 150 zł, ponieważ dostępny jest specjalny zestaw Nintendo Labo VR, dzięki czemu wkroczymy do świata naszych ulubionych gier w innej perspektywie. Myślę, że to coś naprawdę niesamowitego i warto spróbować. Mój synek napisał właśnie list do Mikołaja, w którym zażyczył sobie właśnie taki zestaw. To było moje 5 powodów, dla których wybrałem Nintendo Switch i zrobiłbym to ponownie. Nikogo nie zachęcam, to jest moja tylko subiektywna opinia. Każdy gra na tym, na czym lubi. Życzę Wam miłego dnia.